Na dzisiejszej lekcji ponownie zajmiemy się szachowymi debiutami, konkretnie jednym otwarciem, którym jest partia włoska. Jest to jeden z debiutów otwartych, często polecany przez trenerów młodym adeptom gry w szachy, ponieważ z reguły partie otwarte, debiuty otwarte są partiami, które najczęściej są właśnie, jeśli chodzi o rodzaj powstających pozycji, godne uwagi właśnie wśród tych szachistów, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z szachami, ponieważ pozycje są dosyć ostre, dynamiczne, pełne otwartych linii, no i lepiej na początku swojej przygody z szachami grać właśnie takie pozycje niż na przykład jakieś zamknięte, trudne do zrozumienia strategiczne struktury. To akurat takie rodzaje pozycji nie byłyby z pewnością godne polecenia młodym szachistom lub szachistom nieco starszym, ale też dopiero rozpoczynającym grę w szach. Lepiej grać na początek bez wątpienia debiuty otwarte, no i jednym z nich jest partia włoska, która też tym się wyróżnia, że nie jest jakoś szczególnie skomplikowana w porównaniu na przykład z partią hiszpańską. Spójrzmy najpierw, w jaki sposób powstaje partia włoska na szachownicy E4, E5, skoczek F3, skoczek C6, no i teraz białe grają w trzecim posunięciu swoim gońcem na pole C4, natomiast czarne odpowiadają gońcem na pole C5. Ksawery Tartakower, wielki szachista, który również zasłynął tym, że układał liczne aforyzmy, liczne wesołe sformułowania szachowe. Kiedyś powiedział, co prawda, że partia włoska została już obalona, gdyż białe mogą ją obalić, grając w trzecim posunięciu nie gońcem na C4, tylko gońcem na B5. No i wtedy powstaje właśnie partia hiszpańska, która jest jednak debiutem nieco trudnym, na pewno pełnym rozmaitych wariantów. I tutaj już też trzeba mieć większe pojęcie o strategii, o manewrowaniu, trzeba mieć na pewno większą też orientację z wiedzy debiutowej, trzeba wiedzieć, o co w którym wariancie partii hiszpańskiej chodzi, więc tym debiutem zajmować się nie będziemy, aczkolwiek też wiele osób uważa, że szachista, który gra E4, to w pewnym momencie w końcu dojrzewa do tego, żeby zacząć grać partię hiszpańską, nawet jeśli wcześniej grał partię włoską, albo gambit królewski, albo partię szkocką, że to wszystko są takie debiuty, które kiedyś, kiedyś każdego doprowadzają do decyzji o przejściu na nieco wyższy poziom debiutowy i rozpoczęciu grania partii hiszpańskiej. My jednak dzisiaj zajmiemy się partią włoską. Tutaj jeszcze możemy wspomnieć, że po ruchu goniec C4 Czarne mają inne też możliwości. Jedna z nich to zagranie gońcem na pole E7 i to jest tak zwana partia węgierska, ale przyznaję, że nigdy dotąd w swojej praktyce szachowej nie spotkałem się z tym, żeby ktoś zagrał partię węgierską. To otwarcie już dzisiaj popularne nie jest, a jeszcze jest też taka możliwość, żeby zagrać skoczkiem na pole F6 i powstaje obrona dwóch skoczków. Również ciekawy debiut mający pewne ostre warianty, więc też myślę warto się z tym nieco zaznajomić, aczkolwiek na pewno nie w dzisiejszej lekcji, bo dziś skupimy się tylko na partii włoskiej i zaczniemy od tej właśnie pozycji zastanawiać się, jakie tutaj są możliwości dla białych, a jakie dla czarnych. Białe na pewno grając też tutaj swoim gońcem na pole C4 wycelowały tego gońca w punkt F7, który jest w tej chwili najsłabszym punktem, jeśli chodzi o stronę czarnych. Tutaj widzimy, że tego pionka, to pole jest w tej chwili bronione tylko i wyłącznie przez czarnego króla, zatem jest to pole bez wątpienia słabe, no ale z drugiej strony też możemy powiedzieć, że czarne zagrały swoim gońcem w taki sposób, że ten goniec atakuje punkt F2, zatem coś za coś. Białe mają w tym momencie kilka możliwości. Jedna z nich to jest posunięcie pionkiem na pole B4, bardzo ostre i to jest to tak zwany gambit Evansa. Również ciekawy, bez wątpienia wariant debiutowy. Niegdyś święcił swoje sukcesy, był bardzo popularny jeszcze w XIX wieku. Paul Morphy, jeden z takich prawdziwych mistrzów ataków w szachach, nieoficjalny mistrz świata, ponieważ był uważany za zdecydowanie najlepszego szachistę w czasach, kiedy jeszcze meczów o Mistrzostwo Świata nie rozgrywano. On właśnie często stosował ten gambit, no ale to jest też nieco osobny rozdział w teorii debiutów. My zajmiemy się kilkoma innymi posunięciami, które są takie też typowe dla partii włoskiej. Pierwszy z tych ruchów pionkiem na pole C3. Tutaj już widzimy, białe mają zamiar przeforsować w dalszej kolejności posunięcie pionkiem na pole D4. Najlepsza i najczęściej spotykana odpowiedź czarnych to ruch skoczkiem na F6, a białe konsekwentnie grają pionkiem na pole D4. Następuje wymiana i jak widzimy, no tutaj już białe mają ładnie opanowane centrum, ale teraz, kiedy goniec odchodzi czarnych i daje szacha na pole z pola B4, zasłaniamy się gońcem, następuje wymiana i w tym momencie dochodzimy do bardzo ważnego momentu, ponieważ czarne mają w tej chwili możliwość wyrównania pozycji, wyrównania sytuacji i tym ruchem, który tutaj w tym momencie właściwie czarne grać muszą, jest posunięcie pionkiem na pole D5.
Spójrzmy, co by było, gdyby zdecydowały się w tym momencie czarne na przykład na roszadę. Wówczas białe mogą zagrać po prostu E5. I nawet jeżeli odpowiedzą teraz, dopiero w tym momencie czarne D5, to na przykład mogą wycofać po prostu białe gońca na D3. I już widzimy, mają białe ładne tutaj pionki, dwa centralne, D4 i E5. Ten na polu E5 już jest całkiem tutaj zaawansowany, a oprócz tego też zaburza koordynację czarnych figur, sprawia, że czarny skoczek z pola F6 będzie musiał gdzieś uciekać. Jest dodatkowo ten pionek wsparty przez swojego kolegę z pola D4. No widzimy, tutaj już przeważają bez wątpienia białe. <coughs> Przepraszam bardzo. <coughs> Przepraszam. A jeżeli czarne zagrają D5 od razu, już w tym momencie, w ósmym posunięciu, no to teraz to następuje wymiana na polu D5. Nie mają wyjścia tutaj białe, ponieważ nie chcą stracić oczywiście swojego gońca, który jest tutaj ich bardzo silną figurą. No i widzimy, w tym momencie białe mają już jeden feler w swojej pozycji, którym jest fakt posiadania izolowanego pionka na polu D4. Izolowany pionek nie musi być automatycznie sam z siebie słabością, ale często taką słabością się staje. Trzeba wiedzieć, w jaki sposób rozgrywać pozycję z izolowanym pionkiem. Z reguły ten pionek powinien ruszyć w końcu naprzód i w jakiś sposób zaburzyć sytuację w pozycji przeciwnika. No, tutaj może być ciężko tym pionkiem ruszyć do przodu. I zobaczmy, jakie są dalsze możliwości białych w tej pozycji. Hetman na pole B3. I jeżeli na przykład teraz czarne zagrają skoczkiem na pole C7, to po dalszej roszadzie białych następuje ruch pionkiem C6 i widzimy, bardzo tutaj mocno zdołały się okopać czarne na polu D5. Świetny skoczek, dodatkowo wsparty i przez pionka, i przez swojego kolegę, drugiego skoczka. No i tutaj czarne co najmniej zdołały wyrównać grę. Oczywiście białe będą próbowały same zagrać swoim pionkiem z pola D4 na D5 i tutaj spróbować pozbyć się tej swojej słabości, ale wcale nie jest powiedziane, że im się to tak łatwo uda. Zatem pozycja jest na pewno ciekawa, na pewno jest do gry, ale też i czarne nie muszą w tej chwili niczego się obawiać. Po ruchu hetmanem na pole B3 czarne mają jeszcze tutaj jedną możliwość, którą jest zagranie skoczkiem na A5 i jeżeli białe dadzą teraz szacha z pola B5, to czarne mogą wycofać skoczka na C3, czarne z powrotem hetmanem mogą zagrać na B3, no i to jest taka mała, ambitna gra w szachy, czyli istnieje możliwość tutaj doprowadzenia do remisu po prostu poprzez powtarzanie tych posunięć, ale my tak w szachy nie gramy i nie grać nie radzimy nikomu. Lepiej grać ambitniej, no i po prostu kontynuować dalej swój rozwój, doprowadzając na przykład do takiej pozycji, a później po prostu trzeba zobaczyć, kto będzie grał lepiej.
Kto partię wygra. I tak grać należy, a nie remisować po zaledwie parunastu posunięciach lub nawet jeszcze wcześniej. Zatem tak wygląda wariant, w którym białe grają pionkiem na pole C3, a później grają w kolejnym ruchu pionkiem na D4. Ma to właśnie ten swój minus, którym jest fakt, że czarne, odpowiadając w pewnym momencie ruchem D5 w ósmym ruchu, mogą wymusić przejście do pozycji, w której białe mają izolowanego pionka i to może być wówczas pozycja, która będzie lepsza bez wątpienia dla czarnych. No ale to nie jest jedyna możliwość dla białych. Białe mogą od razu w czwartym ruchu zagrać pionkiem na D3, co prowadzi do wariantu bardzo spokojnego, chyba najspokojniejszego. Zobaczmy, jak może dalej to się wszystko potoczyć. Skoczek na F6 też typowa odpowiedź czarnych i teraz białe grają skoczkiem na C3, następuje ruch D6 i po prostu obydwie strony rozwijają figury. Tutaj mogą co prawda opanować na razie białe pole D5, grając skoczkiem i zdobywając tempo na polu D5, ale później, kiedy czarne zdołają odpowiedzieć w taki właśnie sposób skoczkiem na E7, no to białe też jednak z reguły po prostu wycofują tego swojego skoczka, bo w przeciwnym razie bądź to mógłby ten skoczek być sam wybity na polu D5, bądź też czarne po prostu zagrałyby C6 i tak czy siak go przegoniły. Roszady z obu stron, no i widzimy w końcu białe są w stanie zagrać D4, no i stoją, myślę, przyjemnie, aczkolwiek też to nie jest to jakaś pozycja taka, która by gwarantowała którejś ze stron, w tym przypadku raczej białym, jakieś tutaj wielkie możliwości i szanse na rychłe zwycięstwo. Czarne też mają na pewno jakieś tutaj swoje powody do znalezienia jakichś tutaj kontr i ataków, na przykład być może pole F4 będzie tutaj dobre dla czarnego skoczka, tylko no, może jeszcze nie od razu, bo byłaby groźba wybicia na E5, ale kto wie, kto wie, może w dalszej kolejności. Zatem tak wygląda mniej więcej najczęściej sytuacja, kiedy białe grają D3 w czwartym ruchu. Później tak czy siak będą one próbowały zapewne przeforsować również zagranie jeszcze i tym pionkiem z pola D3 na D4, ale nie od razu D4, tylko stopniowo, spokojnie, najpierw D3, a dopiero później, kiedy zaistnieją ku temu sprzyjające okoliczności, można próbować grać nieco, nieco ostrzej i przerzucać tego pionka z D3 na D4. No a popatrzmy, wróćmy raz jeszcze do tej pozycji po ruchu C3, kiedy czarne odpowiadają skoczek F6, to jak widzieliśmy już wariant, kiedy od razu grają białe D4. Białe mogą jednak zagrać D3 w tym ruchu. I zobaczmy, co dzieje się dalej. To jest taki wariant pozornie spokojny, no bo niby tu się nic nie dzieje takiego ostrego, roszady, a zarówno u białych, jak i u czarnych w krótką stronę. Niby wszystko tutaj wygląda dosyć spokojnie. Niby te pionki na C3 i D3 zostały ustawione i nie zapowiada się też tutaj jakaś ostra walka na razie w centrum, a okazuje się taki właśnie system, kiedy białe grają jednocześnie i C3, i D3, czyli takie trochę wymieszanie tych obu systemów, co widzieliśmy wcześniej, bo najpierw widzieliśmy, że białe grały C3, a po chwili od razu w kolejnym ruchu D4, a później z kolei widzieliśmy wariant, gdzie owszem, był pionek na D3, ale wtedy na przykład skoczek od razu grał na pole C3 i zajmował je w taki sposób, że pionek nie mógł tam zagrać. A tutaj mamy takie połączenie, jednocześnie pionek C3, jednocześnie pionek D3 i okazuje się, to jest całkiem zjadliwy system, który grał na przykład wielokrotnie Garry Kasparow w symultanach, świadom tego, że wówczas ma duże możliwości już szybkiego zyskania pozycji, która będzie stopniowo mogła być, z której może być stopniowo budowany atak i która ta pozycja jest dla białych bardzo przyjemna. Zobaczmy, co teraz białe grają dalej. Skoczek B na D2 i tu już, jeżeli ktoś jest nieco bardziej zaznajomiony z teorią debiutów, może już skojarzyć, o, jest pewne podobieństwo z partią hiszpańską i to jest słuszne skojarzenie, bo tutaj, jak się okazuje, w tym właśnie systemie łączącym ruchy C3 i D3 białe nierzadko grają w sposób bardzo podobny do tego, jak rozstawia się figurę białymi w partii hiszpańskiej. Ten skoczek z pola B1 przechodzi na pole D2, a później też, to jest typowe w partii hiszpańskiej właśnie, na pole F1. A później z kolei tutaj mają już białe różne możliwości. Można wyprowadzić tego skoczka na pole E3, można wyprowadzić go na pole G3, można wreszcie zagrać nim na pole H2, skąd będzie kontrolował pole G4 i też kto wie, być może będzie mógł tam zagrać. W każdym razie, niezależnie od tego, jaki wariant konkretnie tutaj białe wybiorą, to ten skoczek, jak widzimy, przechodzi w ten oto sposób przez pola B1, D2, F1 ze skrzydła hetmańskiego na skrzydło królewskie i już będzie na tym skrzydle królewskim miał jakieś swoje możliwości i będzie mógł tutaj próbować w jakiś sposób zbliżyć się do pozycji czarnego króla, podobnie jak jego kolega z pola F3. No i jak widzimy, czarne mogą tutaj z kolei mieć swoją kontrę, którą jest pobicie na polu, zagranie pionkiem na pole D5, co też jest istotne, no ale też i na przykład tutaj białe mają swoje możliwości, czarne mają swoje możliwości, jak to z reguły w przypadku pozycji prosto z debiutu, ale na pewno czarne tutaj mają pewne powody do obaw, ponieważ jeżeli nie będą wiedziały, co grać, nie będą miały odeprzeć prób ataku białych, to się ukazać może, że białe zdołają swoim skoczkiem jednym na przykład zająć pole F5, później jeszcze hetman przejdzie na skrzydło królewskie, można zagrać skoczkiem na H5, żeby zneutralizować, żeby wymienić skoczka na F6. Tutaj białe mają na pewno również sporo ciekawych możliwości w tym pozornie takim nieciekawym, niepozornym wariancie z ruchami C3 i D3, a to w rzeczywistości ten system, który łączy nieco Zarówno idee partii włoskiej z ideami partii hiszpańskiej, ten system potrafi być bardzo zjadliwy.